Witam wszystkich na kolejnym spotkaniu z książką. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejną opowieść, również mojego autorstwa, z przepięknymi ilustracjami pani Stelli Kostyły. Będzie to opowieść o pewnym chłopcu, który miał tajemnicze spotkanie. A jakie? Zaraz się przekonacie. Spotkanie z kotem. Siedmioletni Pawełek, jak każdego ranka, szykował się do szkoły. Zabrałeś wszystko, syneczku? Zapytała mama. Tak, na pewno o niczym nie zapomniałem, odpowiedział Pawełek, który właśnie wiązał buciki. To jeszcze tylko buziak dla mamy i możesz iść. Pamiętaj, bądź grzeczny, dodała mama, zamykając malca, za malcem drzwi. Chłopiec, nucąc swoją ulubioną piosenkę, dzielnie maszerował do szkoły. Gdy nagle przy drzewie zobaczył małego kociaka, wpatrującego się w nadchodzącego chłopca. O, jaki ładny kotek! Ciekawe, skąd się tu wziął. Może się zgubił? Kici, kici, koteczku! Masz jakieś imię? Może Mruczek? Tak, właśnie takim imię do ciebie pasuje. No więc, Mruczku, powiesz mi, co, to, co tu robisz? Kotek wdrapał się na kolana chłopca i gdyby tylko umiał mówić, to na pewno opowiedziałby swoją smutną historię. Spójrzcie, jak wygląda nasz kotek. O tym, jak został zostawiony na dworze, bo znudził się swojej pani, rozkapryszonej dziewięcioletniej Kasi. Mówić jednak nie umiał, więc wtulił się tylko w ręce chłopca, pomrukując cichutko. I co ja mam z tobą zrobić? Zastanawiał się Pawełek. Przecież nie mogę zabrać cię do szkoły. Wiem. Poczekasz przy drzewie, a jak będę wracał, to schowam cię do plecaka i zaniosę do domu. Chłopiec postawił kotka na trawie, a sam zaczął biec do szkoły. Bo jeszcze chwilka, a będzie spóźniony. Mruczek jednak nie chciał czekać i też pobiegł w stronę szkoły. Stój! Zawołał Pawełek. Ty nie możesz iść ze mną. Wracaj! Wracaj pod drzewo. Kotek tylko słodko zamruczał i pobiegł dalej. No to będą kłopoty, westchnął chłopiec. Chyba jednak nie pójdę dziś do szkoły, tylko wrócę do domu i o całej przygodzie z kotkiem opowiem mamie. Ona na pewno będzie wiedziała, jak poradzić sobie z problemem.
Mama właśnie kończyła sprzątać, kiedy usłyszała dzwonek do drzwi. Kto to może być? Pomyślała. Może listonosz? Gdy otworzyła drzwi, aż zaniemówiła ze zdziwienia. Po drugiej stronie stał chłopiec z kotkiem na rękach. Pawełek, a co ty tu robisz? I w dodatku z kotem. No bo ja, ma, mamo, jąkał się chłopiec, ja właśnie chciałem, tylko kot i nie mogłem. No wiesz, mamo. Spokojnie, już wszystko dobrze, już dobrze. Teraz usiądź, napij się wody i opowiedz wszystko jeszcze raz od początku. Tylko powoli, powiedziała mama i przytuliła synka, dodając mu otuchy. Pawełek opowiedział swoją przygodę, a kiedy skończył, z wrażenia miał całe czerwone policzki. Mamusiu, a czy będę mógł zatrzymać mruczka? Obiecuję, będę o niego dbał. Najlepiej jak potrafię. Tu kolejna ilustracja. Musisz wiedzieć, synku, dodała mama, że to bardzo odpowiedzialne zadanie. Jeśli kotek u nas zostanie, będzie to nasz nowy członek rodziny. I to ty, Pawełku, będziesz musiał dbać o niego, tak jak ja i tatuś dbamy o ciebie. Czy podołasz temu zadaniu? Tak, mamusiu, obiecuję. Od dzisiaj Mruczek będzie moim najlepszym przyjacielem i już nigdy, przenigdy nie będzie sam. Mój kochany, malutki kotek. Pamiętajcie, jeśli zdecydujecie się mieć jakieś zwierzątko, czy to duże, czy małe, to musicie być świadomi tego, że trzeba bardzo, bardzo o nie dbać, opiekować się nimi, bo to będzie kolejny członek rodziny i wasz przyjaciel. Do zobaczenia następnym razem.